Maciej Kmiecik, witam w wydaniu specjalnym rozmów nie tylko o sporcie. Łączymy się z Kamilem Sierańskim, ostrowianinem, który przemierza rowerem Europę, by dotrzeć do Afryki. Witam cię serdecznie, Kamil.
Witam serdecznie i pozdrawiam z upalnej Italii.
No właśnie, jesteś w Rzymie. Ostatnio jak się łączyliśmy, wjeżdżałeś tak naprawdę dopiero do Włoch. Teraz jesteś w Rzymie, już sporo kilometrów wyprawy za wami. Powiedz właśnie, jak przebiegała dotychczasowa eskapada.
No, troszeczkę teraz się pozmieniało. Praktycznie wszystko obróciło się o trzysta sześćdziesiąt stopni. No tutaj całkiem inny klimat. No troszeczkę też sytuacja tutaj, że tak powiem, na wyprawie się zmieniła. Było trochę problemów i komplikacji, więc, więc trzeba było podejmować odpowiednie decyzje i, i gdzieś tam no, część też trasy, że tak powiem, robiłem oddzielnie, bo, no bo już w zanadrzu tutaj niestety chłopakom się kończy urlop i będzie trzeba podejmować decyzję, czy kontynuować samemu, czy po prostu też no, zwinąć razem z nimi żagle. Dlatego też y, dwa dni przed y, wycieczką na Elbę gdzieś sam trochę próbowałem swoich sił, żeby zobaczyć, czy sobie poradzę. Później wspólnie odwiedziliśmy Elbę, zwiedziliśmy i też gdy wróciliśmy z powrotem na ląd, to tam się pojawiły troszeczkę problemy u Maćka i u Sławiego, więc, więc zdecydowali, że, że oni muszą zostać, a, a prosili, żebym kontynuował na razie i, i pojechałem w stronę Rzymu. Właśnie obecnie jestem na jego przedmieściach, bo wjechałem do niego praktycznie o wschodzie słońca, bo bardzo gorąco jest, także tak sobie to zaplanowałem, żeby po prostu wjechać tam od samego rana, zwiedzić go, no i, i wyjechać, tak? Tutaj dzisiaj akurat było trzydzieści osiem stopni.
Jakie, jakie wrażenie Rzym na tobie zrobił? Jak, jak, co zdążyłeś zobaczyć? Jakie właśnie wrażenie Rzym wywarł na, na tobie?
No na pewno Rzym, wiadomo, miasto, no wieczne miasto, tak? No wszystko tu jest. Zobaczyłem te główne zabytki, oczywiście byłem wcześniej rano, więc było dosyć pusto i w miarę chłodno jeszcze, także objechałem te wszystkie główne tutaj, że tak powiem, zabytki. Oczywiście jakbyśmy chcieli zobaczyć cały Rzym, to potrzeba by kilka dni. No ja wiadomo, w tej, z tymi gratami to tak bardziej z zewnątrz, tak oczywiście też wszystko pozamykane jeszcze było i, i też wszędzie pilnuje też wojsko i policja, troszeczkę jest ograniczony dostęp do wszystkiego, ale oczywiście z zewnątrz można wszystko zobaczyć, ja i tak raczej innej opcji nie mam, więc, więc troszeczkę zwiedziłem ten Rzym, zrobiłem jakieś y, drobne zakupy, jakieś pamiątki, no i, i powolutku y, wracam do, do wybrzeża.
A powiedz właśnie, widać w Rzymie pandemię, widać mniej turystów? Jakieś obostrzenia, jak to wygląda?
No to znaczy tutaj we Włoszech ogólnie sytuacja jest taka, że tak powiem, ludzie są troszeczkę przestraszeni, tak? No nie ma obowiązku noszenia masek, jeśli chodzi o zewnątrz, na zewnątrz, tak na świeżym powietrzu, jednak część ludzi i tak mimo wszystko chodzi w maskach. No gdzieś tam unikają tego grupowania się, nie można tu za bardzo się grupować, na plażach też trzeba zachować dystans. No ludzie tutaj są przestraszeni, więc, więc dosyć się restrykcyjnie do tych wszystkich zasad Pilnują, no tutaj przed wejściem do każdego sklepu, do każdego miejsca publicznego jest badana temperatura, tak, i, i są kontrole, także, także cały czas na bieżąco gdzieś tą sytuację też analizuję, no bo, no bo wiadomo, że jeśli zamkną granice, no to, to zrobi się nieprzyjemnie.
A jak się właśnie zwiedza, podróżuje rowerem właśnie po Rzymie, w ogóle generalnie po, po Włoszech?
No bardzo fajnie tutaj, ja głównie trzymam się wybrzeża, więc, więc no ta infrastruktura tutaj dla mnie jest najłatwiejsza, tak, no bo, bo oczywiście mogę skorzystać z plaży, wykąpać się, są prysznice, tak, zawsze też sklepy są pootwierane, gdzie mogę spokojnie dostać jedzenie i picie. No głównie walka rozpoczęła się teraz z tą pogodą i z temperaturą, no tak od kilku dni już powyżej trzydziestu stopni nie schodzi, dzisiaj trzydzieści osiem, z, z tego co widziałem na Sycylii było czterdzieści sześć, czyli cały czas jadę w coraz większy piec, że tak powiem.
Od ilu dni podróżujesz sam, jak to wygląda i czy faktycznie samemu jest dużo trudniej niż jednak w dwójkę czy w trójkę, kiedy wiadomo, że jest raźniej?
No wiadomo, że też każdy z nas tą wyprawę trochę przeżywa na swój sposób, ma inne cele, gdzieś też inne założenia, no i mniej więcej od tygodnia gdzieś tam większość działań podejmuję w pojedynkę po prostu.
I odczuwasz, że jest, że jest trudniej? Jak, jak to...
To znaczy, no z jednej strony trudniej, z drugiej łatwiej, ponieważ no gdzieś tam ustawiam wszystko pod siebie, tak, gdy, gdy potrzebuję jeść, no to jem, gdy ja chcę jechać, to jadę, tak, wszystko sobie planuję, tutaj gdzieś trzeba było razem to konsultować, nie zawsze wszystko gdzieś tam nam się udawało zrealizować, no pojawiały się też mnóstwo problemów, wiadomo, jedna osoba to jeden problem, trzy osoby, no to już trzy są, także, także gdzieś tam, no też oczywiście każdy chciał zobaczyć coś innego, każdy troszeczkę też no inne gdzieś tam ma podejście, inny też powiedzmy, no na swój sposób inaczej tą wyprawę odbiera, więc no ja tu też mam swój cel, swoje założenie, też oczywiście gdzieś tam, no to co powiedziałem, to chciałbym zrealizować i tak jak rozmawialiśmy już tam bodajże na poprzednim wywiadzie, jak jeszcze byłem w studio, sam powiedziałeś, że może zdarzyć się taki moment, że przed pewnymi wyzwaniami zostanę sam i to jest właśnie ten moment.
Czujesz się na siłach, żeby kontynuować tą wyprawę samemu i, i do, dojechać do celu? Bo patrząc na mapę, to już naprawdę to nie jest aż tak daleko z Rzymu teraz na Neapol. Wiadomo, w, w różne niebezpieczne też strony <laughs> jedziesz, ale, ale generalnie ile masz czasu na podjęcie decyzji i, i, i w którą stronę ta decyzja się przechyla?
No to znaczy decyzję muszę tak naprawdę podjąć dzisiaj albo jutro, więc to jest tylko kwestia chwili. No na pewno będzie coraz cieplej i no niebezpieczniej, tak, no mam tu sygnały też, że już raz też się spotkałem, no był atak dzika, tak, tutaj takie dzikie, dziki są z kłami, takie atakują, no dzikie psy też tam na Kalabrii i na Sycylii, ponieważ tam nie ma schronisk, także byłem ostrzegany, że, że mogą się pojawić ataki zwierząt, No mam nadzieję, że, że jakoś sobie z tym poradzę, doświadczeniem gdzieś tam na Bałkanach też z tym miałem, czy w Albanii, czy, czy w Grecji, więc, więc no mniej więcej wiem, jak się spodziewać, jak się zachować. No mam nadzieję, że, że jakoś to wszystko się ułoży. No wiadomo, jest niebezpiecznie, yy, zarówno właśnie z, też z pogodą tutaj, no te upały to ludzie padają, kilkakrotnie spotykałem się już na ulicy, że po prostu osoby mdlały, padały, sam też gdzieś tam wzywałem pomoc, bo widziałem pana, jak leży na ulicy nieprzytomny, tak więc, więc tutaj no każdy walczy z tą temperaturą, tak naprawdę w godzinach od godziny powiedzmy dwunastej do godziny szesnastej jest pusto, ludzie są jedynie na plażach, tak, jak widzą mnie, jak ja pedałuję, no to, to tylko słyszę mamma mia i, i takie hasła, tak, także no jest,
A, a jedziesz, jedziesz głównie nocą, czy, czy no bo w, w tych upałach pewnie w dzień?
tak, tak, no tutaj teraz musiałem sobie wypracować taki, taką technikę, że tak naprawdę to w dzień przesuwam się od plaży gdzieś tam do plaży, do sklepu, po tam powiedzmy dziesięć kilometrów maksymalnie, no bo nastawianie się na to słońce grozi udarem, a tak naprawdę gdzieś tą główną część trasy zaczynam po godzinie dwudziestej, dobry posiłek, wtedy też gdzieś mogę się najeść, bo w dzień trudno, jest bardzo gorąco, więc jakieś owoce jedynie, trochę jakieś tam delikatne jedzenie, jogurty, coś, a dopiero wieczorem, gdy się najem, nazbieram trochę sił, to ruszam i wtedy gdzieś jadę mniej więcej do godziny drugiej, trzeciej, nieraz do samego rana, wtedy robię ten główny trip, tam ostatnie trzy dni bardzo ładnie mi się udało realizować ten plan i, i przejechałem jakieś czterysta kilometrów, także jeśli pójdzie tak dalej wszystko, to, to będzie okej. No, yy, też dzisiaj miałem no niemiły incydent.
A, a ile masz jeszcze do celu właśnie do tego, do tego promu? Ile, ile kilometrowo mniej więcej to wygląda?
No na, no na Sycylię myślę, że jakieś, jakieś osiemset kilometrów mi zostało, także, także chciałbym w ciągu tygodnia tam dotrzeć. Teraz najbliższy mój plan to, to gdzieś tutaj będzie zjechanie do wybrzeża, muszę też troszeczkę odpocząć. No dzisiaj miałem też incydent, wpadł we mnie no, pijany kierowca skutera, gdzieś tam trochę się poobijałem, uszkodziłem trochę rower, więc udało mi się też od razu serwis tu w Rzymie zrobić. No trochę jestem pobijany, więc jeżdżam na plażę i tam będę odpoczywał dzisiaj cały wieczór, jutro cały dzień i, i dopiero wieczorem podejmę, podejmę działanie na Neapol.
A powiedz, twoi kompanii w którym etapie zostali? Czy oni już wracają, czy jeszcze gdzieś we Włoszech czekają?
To znaczy oni są jakieś, że tak powiem, no dwieście kilometrów wstecz ode mnie, czyli jakieś dwa dni drogi tego, co ja pokonałem rowerem. Z informacji, jakie mam, to, to będą, no oni też tam mieli niestety incydent, no wypadek był trochę grubszy, musieli odwiedzić też szpital, była policja, oczywiście nie było to z ich winy, ale, ale no niestety tam były grubsze trochę sprawy, więc nie chciałbym też tutaj za Maćka się wypowiadać w tych tematach, no, no niestety tak się ułożyło, jak się ułożyło. Tę decyzję podejmował już dzisiaj, czekam jeszcze na rozmowę z najbliższą rodziną, jeśli będę miał zielone światło, to ruszam na południe.
Trzymamy kciuki, dużo zdrowia i, i
Także trzymajcie kciuki, żeby wszystko dobrze się skończyło i żebym dał radę.
jak widzą Państwo, to bardzo emocjonalne przeżycie, emocjonalna wyprawa. Życzymy Kamilowi wszystkiego dobrego, żeby wrócił cały i zdrowy do Ostrowa Wielkopolskiego, do najbliższych, żeby spełnił swoje marzenie, no a przede wszystkim Dotarł cały i zdrowy do domu, bo w tym momencie to najważniejsze. To było wydanie specjalne rozmów nie tylko o sporcie. Łączyliśmy się z Kamilem Sierańskim, który jest w Rzymie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie.